Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Wszystko, co ma Ojciec, daje swojemu Synowi, Jezusowi, a Duch jest tym, który ten dar przekazuje nam. On objawia nam chwałę na obliczu Jezusa Chrystusa i bez Ducha Świętego naprawdę nie byłoby nas tutaj. Bracia i siostry, trzeba nam dzisiaj usłyszeć najpierw to słowo, które dziwnym trafem wypadło z początku dziejów apostolskich, z tego drugiego rozdziału, który żeśmy przeczytali. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Wreszcie. To jest jak kamień, który spada z serca. Wreszcie. To słowo ma ciężar wielu, wielu dni, naprawdę wielu dni, które były dniami suchymi, pustymi, dniami płaczu, dniami wątpliwości, dniami pełnymi ciemności. I nadszedł w końcu dzień Pięćdziesiątnicy, gdy wszyscy znajdowali się razem, tak jak my tu jesteśmy. I przychodzi Duch. To nie są wspominki, to nie są wypominki. Ten dzień naprawdę jest dziś. Przychodzi Duch. Czy masz w sobie pragnienie? Czy jesteś pragnący? Jeśli nie, to teraz zacznij pragnąć. Zacznij w sercu wołać. Przyjdź, Duchu.
To, co najbardziej zdumiewa w tym opisie zesłania Ducha Świętego, to nie są wcale języki ognia, to nie są wcale, jest taki, taki ten szum, który dał się słyszeć z nieba, to nie jest poruszenie, to nie jest to nawet to, że mówią w różnych obcych językach i wszyscy ich rozumieją. Ale coś głębokiego, wewnętrznego, jakaś głęboka przemiana, która zaszła w tych ludziach. Oto ci, którzy byli w zamknięciu, ci, którzy byli, byli wylęknieni, może byli w nienawiści, w rozpaczy, beznadziei. Oto oni wychodzą do świata. I ten świat ich słucha, bo mają w sobie coś niezwykłego. Mają w sobie coś, czego wcześniej nie było. To, co zwraca moją uwagę, szczególnie to jest to, co my nazywamy dzisiaj owocami Ducha Świętego. W drugim czytaniu one zostały wymienione. Więc widzę apostołów, którzy są pełni miłości i wychodzą do tych, którzy zabili Jezusa. Dają siebie innym, bez względu na to, jaką, czy odczuwają sympatię jakąś, czy nie odczuwają, czy mają w sobie awersję. Dają siebie innym. Są pełni miłości. Wychodzą w radości, bo Pan prawdziwie zmartwychwstał. Zwyciężył śmierć i rozpacz jest pokonana. Nastał dzień, który jest dniem pełnym nadziei. Radość. Radość, która przepełnia ich słowa. Są tymi, którzy trwają w pokoju. Pomimo własnych niedoskonałości, pomimo własnych grzechów, upadków, pomimo ciemności, którą przecież wciąż niosą w sobie. Trwają w pokoju. I chociaż nieraz pewnie jeszcze okażą się synami buntu, to mają w sobie pokój. Nie lęk, nie zamieszanie, ale pokój, bo Pan prawdziwie nazwał ich przyjaciółmi. Wychodzą z cierpliwością, z uprzejmością, dobrocią. Są tymi, którym można zaufać, bo mówią z wiernością. Mają w sobie łagodność i opanowanie. Widzimy ich jako kogoś, kto jest nowonarodzony. I prawdziwie, nie chcę tutaj dzisiaj dużo gadać, ale prawdziwie to jest możliwe. Zapragnij tego, bracie, zapragnij tego, siostro. Wołaj do Ducha Świętego, bo bez Ducha Bóg jest daleki. Jak mówił metropolita Ignacjos na pewnym zjeździe ekumenicznym już lata, lata temu. Bez Ducha Świętego Bóg jest daleki. Chrystus jest tylko przeszłością. Ewangelia martwą literą. Kościół tylko organizacją. Władza panowaniem. A postępowanie po chrześcijańsku jest moralnością niewolników. Wołamy dzisiaj do Ducha Świętego, aby to wszystko odmienił.
Aby z Duchem Świętym Bóg stał się nam bliski. Chrystus naszym obecnym teraz. Ewangelia nie martwą literą, ale słowem żywym, chlebem, którym możemy karmić się każdego dnia. Słowem, które nas odżywia. Kościół nie jakąś organizacją, ale rzeczywiście komunią braci i sióstr. Władza służbą. O niepojęte, może być władza służbą. A postępowanie po chrześcijańsku nie jakąś moralnością niewolników, ale pełną radością ludzi wolnych, życiem ludzi wolnych. Wołajmy do Ducha, On to wszystko w nas uczyni. Amen.